Platforma, która powinna być i tak deklaruje partią prosamorządową, próbuje samorząd wpisać w pewien sposób działania ściśle partyjnego. Tak jest w sejmiku, tak jest niestety w coraz większym stopniu w Radzie Miejskiej, gdzie radni, uważam, Platformy utracili podmiotowość, realizują instrukcje partyjne i co gorsze, te instrukcje partyjne uważam, że są demagogiczne i małostkowe.
To się nie spodobało.
I to mi się bardzo nie podoba. Taką momentem decydującym była ta uchwała o MPK, którą odbierałem w kategoriach pomysłów, na które mogłaby wpadać samoobrona i nikt by się nie dziwił. Natomiast, że coś takiego popiera Platforma, było dla mnie, zacytuję teraz byłego z klubu Platformy pana Nowaka, który mówi, że uzasadnienie obrażało jego inteligencję. No to odbieram, że Platforma nie może takich projektów wspierać, takich projektów zgłaszać. Drugi element jest taki, że odbieram, i to też jest mój niepokój, że jest konsekwentnie budowane porozumienie z SLD. To porozumienie jest budowane w Sejmie, to porozumienie działa w Sejmiku i w tej chwili odbieram, że mamy także sojusz Platformy z sojuszem. Też mi się to nie podoba. To są te dwa zasadnicze elementy. I trzecie to gdyby Platforma realizowała swój program, byłoby mi łatwiej. To bym mówił, tu się we Wrocławiu dzieje coś strasznie dziwnego, czasami aż śmiesznego, jeżeli by nie traktować, że kosztem Wrocławia, no to jednak bym powiedział, program jest w minimalnym stopniu realizowany na poziomie rządowym. Nie mamy ustaw sejmowych, które by na przykład wzmacniały samorządność. Może to ruszy, ale na razie odbieram, że osobno program, osobno rzeczywistość. I ostatni element. Przecież spór nie dotyczy dzisiejsza debata, nie dotyczy Rady Miejskiej, dotyczy Wrocławia. Dotyczy tego, że ja czytam wiele działań Platformy mojego rządu jako działań przeciwko Wrocławiowi. Dlatego, że prezydent miasta ma inne poglądy polityczne. Jest mi trudno to zaakceptować. No i ostatnia rzecz, no to oczywiście to wszystko składa się, że jeżeli jest tak bezpardonowa walka z prezydentem, nawet na złość mieszkańcom, no to ja jestem w konflikcie między interesem miasta a lojalnością względem Platformy, stąd moja decyzja z początku roku wystąpienia z partii. Tym niemniej jednak program Platformy nadal jest dla mnie programem partyjnym najciekawszym dla Polski.
Zwiąże się pan ze Stowarzyszeniem Dolny Śląsk 21, bo to naturalne pytanie.
Może i naturalne, ale bym chciał powiedzieć, że to jest według mnie trochę tak, że jeżeli ktoś występuje z partii politycznej, no to odbieram, że Powinien być jakiś okres, nie wiem, karencji, a nie bezpośredniego angażowania się, no bo jednak to świadczy o tym, że gdzieś się pomyliłem i uważam, że powinienem się w tej chwili skoncentrować na pracy, a nie aktywności politycznej.
Pan wystąpił z Platformy, natomiast już są takie głosy, że działacze Platformy zatrudnieni w Urzędzie Miejskim będą musieli wybierać. Myśli pan, że dojdzie do takiej sytuacji, że nie wiem, Michał Janicki stanie przed takim wyborem, Marcin Garcarz, bo to akurat znane postacie, o to pytam.
Znaczy, taki postulat względem członków Platformy pracujących w urzędzie wydaje mi się głęboko niemoralny. Nigdy zatrudniając ludzi nie pytamy, czy są członkami partii politycznych. Akurat odbieram, że te osoby, które wymieniamy, są osobami kompetentnymi, które dobrze pracują na rzecz miasta. Więc dlaczego Platforma ma stawiać ich w takiej sytuacji? Ja bym powiedział, nawet jeżeli Platformy celem jest zdobycie władzy, nie oddanie Wrocławia, bo takie hasła słyszę, no to dobrze, żeby ci ludzie tutaj byli, żeby był jakiś element ciągłości, a to jest trochę działanie na złość Dutkiewiczowi, najlepszych ludzi. Odbieram, że to są dobrzy ludzie, którzy są przy okazji członkami Platformy, mają być pozabierani z urzędu. Uważam, że to jest brak myślenia instytucjami, to jest myślenie tylko i wyłącznie partyjne.